Hej, cześć, witajcie, ja jestem Micheł, jest dzisiaj ze mną Grzybek, przywitaj się.
Siema! Siemka, siemka, co tam?
I dzisiaj razem z Grzybkiem zagramy razem z moimi widzami, którym każdego pozdrawiam stąd. Ała, rusz się, no dobrze, ruszam się. Pozdrawiam każdego, kto tutaj jest. Gramy dzisiaj sobie w chowanego. Nagrywamy otóż chowanego, więc zostawcie subskrypcję na tym kanale oraz łapeczkę w górę na sam początek. I oglądajcie ten film do końca. Jest generalnie dwudziestego drugiego kwietnia, czyli są moje urodzinki, więc pozdrawiam was wszystkich tam serdecznie. Dziękuję za wszystkie życzenia, bo pewnie będą, więc dziękuję i lecimy już na ryneczkę.
Reputation, manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back. There's nothing holding me back.
Grzybek, chodź tu do mnie.
Idę.
Biją, pozdrawiam, pozdrawiam mamę i tatę.
Pa, pa co mam na plecach?
Pozdro cię. Ale masz ładne skrzydła. Czy to jest elytra? To nie jest elytra.
No.
Tak?
To jest elitra, no.
A ja sobie zbroję zdejmę, bo mi się nie podoba. Dobra, to Grzybek, y, rozdzielamy się, czy lecimy razem, czy jak? Bo mówisz, że tu ktoś coś zbierał, a no nie ma tu nikogo.
Eee, jeden tutaj był, no. Jak? Co jest?
<laughs>
Ale zorał gdzieś, patrz.
No, zniknął gdzieś.
Ewidentnie środeczek tutaj był grany, jadę środeczek.
Dobra, to ja idę tutaj patrzeć do szarych, to są szarych? Nie wiem, czy to są...
Ej, bo mi Malek ucieka. A, a nie, łóżek nie zniszczyłem.
No to niszcz łóżka. Bo ja już widzę kolega tutaj.
Tylko żeby ci nie zaczął uciekać.
Nie, bo on nawet nie wie, że jestem obok niego. On myśli, że go nie widzę. <laughs> Hmm.
A, kto jeszcze tam został?
Czerwoni, różowi, niebiescy.
Hmm. Kurczę, no nie widzę tak, ta, no nie widzę tak nikogo, kurczę, pieczone <laughs> mordko.
Yy, I różowa, tak? Czekaj, bo Malek jeszcze przeżył. O nie, Malka już nie ma chyba.
Kolega odleciał w przestworza. Dobra, lecim dalej, lecim dalej. Lecim dalej. Tutaj. Tu nikogo nie ma, ale tu ktoś jest. Co? O je... Damian Kura?
Amen, kurę.
A nie, Bożydar. O kurczę, to pozdrawiam cię, bo ty z live'ów jesteś. <laughs> Grzybek orzeszkową jakąś zniszczył.
Te niki są coraz lepsze.
Serio, ktoś się obudował w łóżku?
No, tak też można.
<laughs> Ej, to będzie szybsze niż myślałem.
Tutaj jeszcze ktoś siedzi. A, do wody chciał wylecieć, nie udało się.
Tu, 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 tu. Myślisz, że ktoś w takim czasie by zdążył na dół zejść? Hmm. To jest ewidentnie wełna, ale nikt się tu nie schował. Piaskiem się zabudowywać nie można, no to... Tak średnio. Nie ma chyba nikogo.
Jak nie można piask? A nie, no tak.
<laughs>
Ale ta elytra jest fajna.
Mm, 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 mm. Ktoś napisał omygy, więc prawdopodobnie ktoś przeleciał obok kogoś. Śmiesznie. Dobra, no nie widzę kompletnie nikogo. Nie mogę znaleźć. Jak przeleciałem obok kogoś, to naprawdę.
Stary, ja tu widzę tyle osób.
Serio?
No.
No ja nie widzę nikogo.
A fajnie było.
<laughs>
Byśmy wiedzieli.
Nie no kurczę, pieczone, no to, to jest za trudne. Tu jest bedrock, no to ja już obleciałem wszystko. No to gdzie jest reszta? Na środku?
No, nie wiem, chyba je, nie wiem, ktoś chyba jest na środku.
O kurde, ale kampa, mordo. Ale kampa, mordeczko. A to dwóch kumpli! <laughs> Ha! Dobrze wam poszło, gratuluję. Marta i Andziar, Ar, Andziarna. Kozak się schowaliście. Czyli na to wygrał.
Co? Kto?
Mm, ty na to pro, Nathan Pro.
Dobra, zagramy jeszcze jedną, bo pewnie...
Aha, on sobie siedział stary też na środku. Tutaj.
Co jest grane?
Zakopany.
Trzy, dwa, jeden... I... O, zero. Dobra, machamy wszyscy. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pozdrawiam każdego, kto wystąpił w tym filmie. I co? Sub, dzwoneczka w górę i do następnego. Tu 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 tu. Impreza! Dobra, Grzybek, pożegnaj się.
Siema, siema!
Siemanko.
Zostawcie suba!
Zostawcie suba.